W tym odcinku dziewięciu graczy będzie walczyć o przetrwanie, o nagrodę główną, ostatni zgarnia wszystko. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, zasubskrybujcie, jeżeli chcecie sami brać udział w tych wyzwaniach, dołączajcie na Discorda, link w opisie, a my lecimy z samym odcinkiem. A wycinki zawsze na końcu. Może taki quick brief, macie piętnaście minut, po czym jest odnowienie skrzynek o północy w Minecrafcie i po odnowieniu skrzynek macie pięć minut do deathmatcha. Przy tym przy okazji się border zmniejsza do spawna. Więc tak tylko, żeby gra nie trwała za długo. Macie maksymalnie dwadzieścia minut na grę.
Nie, dziesięć,
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, pięć,
Trzeba zaokrąglić do góry.
Co okrąglić do góry?
cztery, trzy, dwa, jeden, zero. No i powinien być start, bo jest dziesięć po.
Dobra, fake admin.
Fake admin.
Ej, no, M K ma M V P plus, wygra to.
<laughs> Mam M V P plus. Kamil.
Co to jest?
Coś ty wyszedł.
Nie, nie, dobrze, jest dobrze.
Okej.
Do końca.
Okej.
Do końca.
Ej, wgrywałeś jakiś dodatkowy plugin, ta?
Anty-cheata.
Co za
Wyszło daje.
Bo my, bo my testowaliśmy tak, mieliśmy opy, nie?
Tak.
Co za typ.
Kamil.
Ja nie wiedziałem.
Ta gierka będzie szybka. O, o, nie, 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 tak się nie bawi.
Będę spektatorem.
Kurde, kurde, kurde. Leć, leć, leć!
Już można się bić.
Kamiko! Help me! Kurwa.
Będzie druga runda, czy nie?
Nie.
Nie.
O kur...
Kamiko leży.
Kamiko!
Co ty miałeś?
Żelazną siekierę.
A, dlatego ci tak szybko.
Czekam.
No. O, jak ty? Nie zdążyłeś dojść do farmy.
Co?
Krystian wykalek.
Nawet, nawet się gra nie zaczęła.
Jak Kamil, jakie tam pakiety były zainstalowane?
Eee, to się nazywa Mouse Willy.
Rozumiem, dlaczego chciałeś oszukiwać?
Nie oszukuję, po prostu nie lubię się męczyć przy wyciąganiu itemu ze skrzynek.
Czyli oszukujesz.
Ej, okej, na testach działało bez problemu. Nie sądziłem, że mnie spotka taka niespodzianka.
Ej, Powinno się móc blokować trasę melonami, bo da się jakby...
Da się, tak, tak, trawą też można.
O, da się zniszczyć.
A no właśnie, M K... Ej, jakoś... Jest... Są tutaj patyki w dropach?
Jest, tak, tak.
Okej.
Nawet ja dostałem teraz.
Bo bym sobie zrobił diamentowy mieczyk.
O, jest skamowe!
Co ja mam powiedzieć, jak ja dostałem miskę na początku?
Ja mam żelazną siekierę i będę miał diamentowy mieczyk, gdy znajdę patyki.
Nie, no dobra, cheatujecie.
No jak? O.
No to tylko Kamil cheatuje.
Ej, to nie, to nie jest cheatowanie.
Nie, ale to jest przewaga nad przeciwnikiem i to potężna.
Oj tak, zgadzam się, jestem za usunięciem Kamisa z następnych challenge'ów.
Chyba trzeba zapłacić karę dyscyplinarną, co? dwadzieścia złotych się należy.
Dolarów.
<laughs> Weźmy w dolarach.
To co, jeszcze raz, bo to jakieś oszukane wszystko było.
A, to to zgadzam się jeszcze raz, to oszukane było.
Nie, M R K L, widziałem cię.
Gdzie? Jeszcze ciebie nie widziałem.
No nie, to peleryna... To twoja peleryna była czy nie twoja?
Moja jest niebieska za F.
Ci powiedzieć, się odwrócę i zobaczę typa z diamentowym mieczem.
Nie, piorun przy mnie nie był, to nie byłem ja.
Przy mnie, we mnie ciągle bije.
Znaczy każdego bije, nie?
To yy, od razu wybucha się postawić, czy trzeba je podpalić?
Nie, samo, samo, tylko chwilę.
O dobra, to
Ale nie od razu.
Chwilę trzeba przejechać.
Ale nie od razu.
<laughs> Który to?
Ja.
Który nie umie skakać?
Ja nie myślę, że ktoś spadł.
Handy, ja też spadłem!
No
Nie gadaj.
Liczyłem na ciebie.
Tylko że ja uciekłem, znaczy przeżyłem.
Ale on miał chyba pięć pereł jeszcze.
Miałem dziewięć pereł.
Tyka, lub się nie ma.
Zawsze mogłeś mieć tylko miskę.
Lepsze to niż ban.
No to no.
To kto jeszcze żyje?
Yy, Dom, Doman, M R K L i Kalony.
Co jest? Widziałem kogoś.
Przecież M R K L myślałem, że umarł już.
Nie, ja zabiłem dwóch. Fartownie.
Drzwi to odpalił.
Fartownie.
Dobra, puszczaj już deathmatch, bo to...
No.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Bo Doman się próbuje dostać do kilku skrzynek. Do, ile ty masz
Nie podpowiadaj, Handy. Trochę życia straciłem na próbie dostania się tam.
Doman.
Co?
To nie jest trudny parkour, nie? Wiesz o tym.
Wiem, wcześniej mi się udawało za każdym razem.
A próbujesz Od pięciu minut.
Kalona, nie rób tego!
Bo teraz presja jest.
Spadniesz, spadniesz.
<laughs> Dobra, to jest najlepsza rzecz.
Kto spadł?
Dobra, nie stresuj się, każdy cię tylko obserwuje.
No.
Doman, co ty robisz?
Kurde, tej wędki działają odwrotnie niż na jeden osiem. Nie. Czy nie mogę jakoś Do góry.
Co jest?
Liście można niszczyć.
Ej, tam jest, tam jest Doman. Tam na dole. A gdzie wy jesteście?
Dobra, chłopaki, patrzcie to.
Nie uciekajcie.
O, ktoś był przy mnie. Niedaleko.
No.
Ile Doman masz serduszek?
Ale nie spadłem.
Nie. Że ja spadłem.
Nie ma patyków, ale skamowa.
Mrkl, gdzie ty jesteś? O, poczekaj. Doan robi ten skok. Doan robisz. Dasz radę.
Nie da się!
Dobra.
To jest szukane!
Jesteś.
Sama tekstura bez drabiny. No, okej.
Wszystko w porządku u ciebie, M R K L?
Jak na razie okej.
Okej. Cieszę się, bo właśnie cię widzę.
To ty żyjesz? Jezus Maria.
Nie, masz kilku...
Pomyliłem M R K L-a z owcą, nie? Przepraszam.
O, itemy, itemy.
Doman. Doman, płacisz karę.
Ej.
Tam się nie da!
To co, jeśli, ej, jeśli M R K L wygra, to, to rewanż może tym razem zrobimy.
Wow.
Jaka to...
O,
Są diamentowe rzeczy?
Kamis, jak to zrobić?
o na buty starczy.
Nie być lamusem, prosto.
Po...
<laughs> Zaczynamy.
Mamy kolejnego.
<laughs> Kolejny śmiałek.
Kolejny kandydat. <laughs> Kto będzie taki odważny?
Ja tu spędziłem tylko dziesięć minut.
Kogoś widziałem.
Hmm, dasz radę.
Chciałem też. Widzisz te itemy? Ja tak zginąłem tutaj. Ja zmarnowałem... Oha. Ten co marnuję.
Gdzie ty jesteś?
Chociaż nie zmarnował, chociaż nie zmarnował czterech złotych jabłek i dziewięciu pereł.
Co?
<laughs> O, widziałem kogoś. Bo znowu się przewidziałem.
Kogoś, ciekawe kogo.
<laughs>
Kalonek, gdzie jesteś?
Właśnie gdzie on był?
Tam jest.
Bo on był obok mnie, ja go zgubiłem.
No spa... Aha, okej.
To jest kąpielą rycerza, gdzie on jest? Nie ukrywaj się, chodź tu. Nie używaj potek na niewidzialność, to się nie liczy, pamiętaj.
Nie używaj potek na niewidzialny.
Okay. Ja cię tylko spotyktuję.
Ej, to można liście niszczyć, nie wiedziałem.
Aha, tak zdobyłeś patyki.
O, to gdybym wiedział, to, to czekaj, to nie bij mnie, poczekaj. Daj mi chwilę.
Farmi sobie dziesięć patyków.
Nie, potrzebuję tylko jednego na żelazny mieczyk.
Dobra.
Albo siekierkę.
Później z patyków ulepi y, zbro... Y, klocki drewna.
Gdzie oni są? Zgubiłem ich wszystkich.
No nie ma tutaj patyków, ale skam, to drzewa nie drzewa. O, jest, jest patyczek. Jest patyczek.
Prowadzenie upośledzonej osoby do celu z Domanem.
A, pod mostem jest.
A to co, on żył?
Jak, jak, jak Kamiko żył?
Kamiko żył?
Nie, to chyba błąd.
Właśnie, <laughs> Kamiko żył.
Kamiko nie żył.
To mały chyba błąd.
To jak on zginął?
Nikt nie przewidział takiego scenariusza.
Zginął, będąc martwym.
Niby nie żyjesz, ale żyjesz.
Chodź. Nie uciekaj.
Aha, okej. Czyli Doman, obczajasz to, obczajasz tą miejscówkę?
Tak, już widzę, widzę. Oj tak.
Ja muszę zgarnąć te dwadzieścia
Widzę. No.
Zabierasz spawny i jak tutaj ulepisz.
pięć złotych na rodzinę. Jestem biedny. Potrzebuję dwudziestu pięciu złotych. Co ty zombiaki respisz? A nie, one się same respią. Nie no, gdzie on kampi, powiedzcie.
Szukaj Krystiana tam, gdzie go nie ma.
Okej, dobra, czy jest pod ziemią?
M R K, zacznij szukać po prostu k- klona.
To się ubezpieczyć.
A udało ci się tam wejść?
Nie, <laughs> zrezygnowałem.
Ja próbowałem do śmierci.
On się pali, dobra, słyszę, że się pali. Dobra, gdzie on jest? Tam jest pewnie.
Ej, kapnij.
Widziałem piorun.
Kami, stepnij mnie do, do M R K L-a.
O, klepa, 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 klepa.
Gdzie? Kami, stepaj, Kami,
Full stack klepa.
Full stack.
O Jezu.
Oj, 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 oj.
Tysiąc I Q.
Uuu. Ograne. Nie trafiłem.
Dawaj go.
Jest jeden problem. M R K L nie umie strzelać.
To ja nie umiem strzelać, nie?
Nie tylko on!
Uuu, jaki O P.
Dawno wygra.
Dobra, uciekam, jestem taktyczny.
Gość dostał sti...
Pioruna.
<laughs> Idę uciekać.
M R K L...
Pa! O, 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 o,
Nie, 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 nie.
Pyk! Jest! Jest!
Zablokowałem się o klocek, ale...
Tak!
To,
Miałem dwa serduszka. Dwa serduszka.
Go remake.
Yy,
Nie wiem, czemu go nie klepałeś, jak mu T N T wysadziłeś pod nogami.
Właśnie chciałam go strzelać łukiem, ale zablokowałem się
Zostawiłeś mi trzy serduszka. Trzy i pół właściwie. Po tym T N T.
No to dwa, trzy strzały z miecza są.
Albo z łuku dwa razy i po mnie by było.
No ale zapomnieliście, że oboje nie macie zbyt wiele wspólnego ze strzelaniem.
Trzeba było, trzeba się najpierw nauczyć bić z siekierki żelaznej. A nie tak jak ja władować dziesięć strzałów w kamika, żeby go zabić.
I to na tyle w tym challenge'u. Dzięki wam za oglądanie. Jeżeli sami chcecie uczestniczyć w jednym z tych challenge'ów, link do Discorda macie poniżej. Ja się z wami pożegnam na końcu, a teraz macie same bubery.
Dobra, yy, zmniejszmy sobie <laughs> render distance na osiem, F P S do sześćdziesięciu.
<laughs>
Jo, weź tam coś na Kamila przygotuj.
Wpier... Cześć Kamilko.
Siemanko.
Kamil, bo Wery kazał mi coś tobie powiedzieć, ale to może być obraźliwe.
Co?
Wery kazał mi coś tobie powiedzieć, ale to może być obraźliwe.
Wal.
Wypier...
Co?
Co? Tak długo mnie nie było?
Co tu się stało?
<laughs> Jeszcze wyszedł.
Witajcie fani, jestem Doman.
Shut the f up.
O nie, mój fan na mnie krzyczy.
<laughs> Chyba się potnę.
<laughs>
O co chodzi z tą godziną dziewiętnasta coś?
dziewiętnasta?
Start wyzwania dziewiętnasta. A, data, dobra.
Ja pierdzielę, Doman.
E, ja dzisiaj rano patrzę, taki ledwie co się obudziłem, takie sprzeczne informacje dostaję.
Potnij się, przyjacielu.
<laughs> Brak mi odwagi.
<laughs>
Dobra, na serwer możecie już wchodzić.
Kamiko, naciśnij lewy shift. Znaczy prawy shift.
Co? Lewy shift?
Pra prawy shift. <laughs> Naciśnij prawy shift.
Idę się ciebie zabić, ale szkoda.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
No to co, Doman, odpalasz kamerkę i pokazujesz komputer. Pokaż, co tam masz za aplikację.
Pokaż, co masz za aplikację, co masz na ścianie.
Stabilizujące twoją pozycję w rankingu. Doman to już jest puszczone nagrywanie i Krystian zrobi zrzucik.
Co wy tam robicie? Przestańcie tej krowie robić. Co wy?
<laughs> To jest takie D L C.
No skądś musisz mieć pieniądze przecież na nagrody.
<laughs>
No plus jeden.
Tak jak ostatnio. Jeszcze skończy się, że Mrkl wygra.
Oj, tutaj wątpię, że wygram. No.
Tryhardowałem cały weekend.
Ja zadbam o to tylko, żeby Kamil nie wygrał i w zasadzie ja jestem spełniony.
I to na tyle. Jeżeli się spodobało, wiecie co robić, a my widzimy się już w następnym odcinku, tak więc na razie, cześć.